Znajdujemy się na terenie kompleksu Pałacu Mała Wieś. To przystanek podczas naszego elektrycznego road touru, gdzie wspólnie z klientami testujemy pełną gamę samochodów elektrycznych. To doskonały czas, żeby sprawdzić, jak samochody sprawują się podczas codziennej jazdy, ale też aby obalić mity e, związane z samochodami elektrycznymi.
What am I gonna do with all these feelings? Even when the moon cries, leaving us alone, lights fading now. Even when the
Cześć, nazywam się Maciek Bocheński, jesteśmy na evencie Grupy Krotoski dedykowanemu elektromobilności. Jestem nie tylko teoretykiem, ale praktykiem. W zeszłym roku zrobiłem czterdzieści tysięcy kilometrów samochodem elektrycznym i chcę pokazać naszym klientom, że jazda takim autem może być efektywna i interesująca.